Uwaga. Nikogo nie złapał.
Możesz.
3, 2, 1. No i klipsa założę. O, tak miało być.
Widziałeś to, jak tam wyskoczył karp?
Tak.
Pod drugim brzegiem tam przy tych drzewach właśnie.
Widziałem. Po tym rzucie, nie?
Mhm.
Wiesz co, klipsa sobie chyba założę. A raczej na pewno. O. I tak jak teraz. I będę próbował w jedno miejsce tam dawać towar. Dobra, spróbujmy jeszcze tą żyłkę pociągnąć lekko. Trochę nieprofesjonalnie to. Ale kto to na to patrzy?
Dlaczego nieprofesjonalnie?
No bo już jak rzuciłem, to już pewnie
Nie, nieprawda. Przy koszyczku można tak robić. Przy metodzie nie można ruszać, ale tutaj to nie ma problemu. Nawet lepiej chyba, wiesz?
tu już ruszę. Też ruszę. I gicio. I tak zostaje. A karpiówę przesunę trochę sobie bardziej tam i będzie na wprost atakowane. Na razie zobaczę tak jak tu. Tamtym będę się bawił w rozkładanie, wiesz?
Mhm.
Damy tak.
No, a ja na nockę zapomniałem sygnalizatorów, więc <laughs> będziemy kombinować. Nie wiem, może założę jakieś dzwonki.
No to jest to, żeś odwalił.
I kupiliśmy dzisiaj takie na szczytówkę zakładane te, jak to się nazywa?
Klasyka.
Sygnalizatory tylko takie na szczytówkę.
Świetne.
Świetlne, tylko nic, żadnych dźwięków nie wydają, więc trzeba będzie założyć pewnie jeszcze dzwonek, żeby to było cokolwiek słychać w nocy. Ale one też fajnie działają, bo tylko przy ruchu delikatnym wędki one się zapalają na czerwono i mrugają, także to też fajnie widać.
A wiesz, że ja też mam? Z tym, że ja nie wiem, czy ja mam też z takim, wiesz, zmiennym światłem, bo wiem, że jak jest na zielono świecą cały czas.
No. No.
Chociaż mi też to nie przeszkadza, nie muszą świecić kolorowo. Wystarczy, żeby tylko w nocy był ruch widać.
Ruch, no. Ale przy tym czerwonym fajnie jak się zapala inny kolor.
To już
Jednak w nocy to jest takie bardziej widać, nie?
też spoko. Tu będzie dyskoteka, stary.
Tu tak. A pokaż jak słychać, bo dawno nie słyszeliśmy tego dźwięku.
Zielono, czerwono. Pa, pa, pa. Ojeju, kiedy ja na karpiówki łapałem.
O!
Czekaj, trochę za głośno jest volume. Ale w sumie komu to przeszkadza?
Jak mamy wszystko dla siebie.
Pa, panie. I tu mamy, zobacz, takiego swingera niebieskiego.
Swinger, no.
I no nie wiem, będzie w nocy dyskoteka.
Mryga, mryga.
Tutaj nie mam jak sprawdzić, bo to jest też zielony tu jest. Jest zielony swinger, więc będzie disco, disco.
Mhm.
A poka trawko, że tym.
No.
No jest disco, disco.
Blisko.
Disco, disco. No, w nocy będzie fajnie. To widać.
Tak jest.
Dobrze.
Pomóż mi, panie, założyć mój przypon do karpiówy.
Chodź. Ok.
Dobrze? Bo ty jesteś specjalistą.